Jakżeż ta sytuacja często powtarza się w naszym życiu, kiedy my sobie wyobrażamy nasze chrześcijaństwo, wyobrażamy sobie Pana Boga, wyobrażamy sobie, co to znaczy Boże błogosławieństwo, co to jest szczęście, co to jest nieszczęście. I kiedy w naszym życiu wszystko się zaczyna układać inaczej, powstrzymujemy Pana Jezusa naszym buntem, nieraz naszymi modlitwami, nieraz naszym, naszą walką o jakąś wizję chrześcijaństwa, o jakieś potoczenie się spraw w naszym życiu według naszych zamysłów. Ciągle nie możemy uwierzyć, że Bóg przychodzi inaczej. Czytamy Ewangelię, wielu z nas słucha jej od urodzenia, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat. I wydaje nam się, że już poznaliśmy Pana Jezusa, ale On ciągle nas zaskakuje w życiu, w naszej codzienności. Zaskakuje nam tym pomysłem zbawienia, że chce zanurzyć się w rzeki Jordanu, gdzie pływają, o ile tak można powiedzieć, ludzkie grzechy, bo przecież tłumy tam przychodziły, by w tych wodach obmyć się z grzechu. Kiedy myślę o tym, notabene przypomina mi się postać rotmistrza Witolda Pileckiego, wielkiego żołnierza Armii Krajowej, który specjalnie dał się złapać Niemcom, by zostać zesłanym do Oświęcimia, do Auschwitz, by poznać struktury obozu, by założyć tam struktury konspiracyjne, by opracować plan wyzwolenia obozu. Niesamowite bohaterstwo. Chrystus też chce nas zbawić nie w ten sposób, że stanie nieopodal naszego więzienia i będzie nam palcem pokazywał, jak z niego wyjść. Tylko Jezus się daje złapać szatanowi, bo poniesie wszelkie konsekwencje grzechu. On, czysty i bezgrzeszny, poniesie konsekwencje. On poniesie karę. Świadomie i dobrowolnie dał się złapać, aby zrobić w tym murze wyrwę, aby rozerwać te szatańskie bramy, które nas więziły. Dlatego jeszcze raz stańmy w tym zadziwieniu nad tym planem Pana Jezusa. Nie buntujmy się, nie sprzeciwiajmy się. Dopuśćmy Pana Boga, który przychodzi do nas jak światło i prawda i chce z nami pogadać serce w serce. Słuchajcie, tyle osób mówi, ja nie czuję Pana Boga. Nie czujesz Pana Boga, ale czy wpuściłeś Go jako prawdę i światło we wszystkie swoje sprawy? Tyle razy, kiedy przychodzą do mnie ludzie na rozmowę, opisują pokrótce swoją sytuację małżeństwa rozbitego, kłopotów w wychowaniu dzieci, samotności, zniewolenia grzechem. I kiedy już przedstawią, jak to wszystko się dzieje, jak do tego doszło, i potem zaczynamy rozmawiać, to po godzinie okazuje się, że ta początkowa prezentacja swojej sytuacji była taka niepełna, była taka jednostronna, była taka, nie boję się tego słowa powiedzieć, oczywiście nie w stu procentach, ale po prostu zakłamana. Ilu ludzi nawet myśląc o jakiejś sprawie tygodniami, miesiącami, latami, daleko jest jeszcze od prawdy o tej sytuacji. Jeszcze narzuca w postrzeganiu jakiejś sytuacji swoje schematy myślowe, swoje pragnienia, swoje marzenia, swoje lęki I dziwi się potem, nie czuje w tym Chrystusa, nie czuje, że w Chrystus to wchodzi. Jezus nie wejdzie w żadne nasze kłamstwo. Dlatego Jan kazał prostować drogi dla Pana Jezusa, bo dopóki nie wyprostujemy dróg, grzechu nie nazwiemy grzechem, porażki porażką, naszej winy naszą winą, nie wejdzie Chrystus, nie zanurzy się w ten, nasz, w ten nasz Jordan grzechów płynących w naszym sercu. Jezus nas znowu zaskoczy. My sobie planujemy i robimy jakiś taki, taką wizualizację tej naszej rzeczywistości, a Jezus przychodzi i pokazuje, że ona wygląda inaczej. My czekamy na Pana Jezusa niejako przy głównej bramie wejściowej, a On przychodzi prze, przez furtkę z tyłu, zaskakując nas. Panie Jezu, Ty tędy wszedłeś? Ty to tak widzisz? Ty to tak postrzegasz? Jesteśmy zszokowani. Tego się nie da nawet wyobrazić, bo gdybyśmy sobie mogli to wyobrazić, to znaczyłoby to, że nie będziemy przez Niego zaskoczeni. Przypomina mi się tutaj znany film, to już klasyka kina, Lot nad kukułczym gniazdem, gdzie główny bohater McMurphy razem z wieloma innymi jest no, uwięziony, tak to można powiedzieć, w zakładzie dla osób psychicznie chorych. Jest tam też głuchoniemy Indianin. Ogromna postać Indianina, cały dzień taki markotny, spokojny, stoi gdzieś z boku, zamiata, oparty o, o szczotkę, nie uczestniczy w ogóle w życiu tej wspólnoty jakoś bardziej intensywnie, nieraz tam zagra z nimi w piłkę. I kiedyś McMurphy coś narozrabiał ze wspomnianym Indianinem i zostali wezwani do dyrektora na dywanik, siedzą przed gabinetem dyrektora na krzesłach i McMurphy wyjmuje gumę do żucia, daje głuchoniememu Indianinowi, a głuchoniemy Indianin mówi thanks. McMurphy zbaraniał. Tu głuchoniemy Indianin mówi? Wyjmuje jeszcze jedną gumę do żucia, daje mu, a Indianin znowu mówi dzięki. Okazuje się, że on nie był głuchoniemy, tylko, tylko cały czas nie chciał się włączać w ten absurd rzeczywistości, w którą był zanurzony. My też nieraz wyglądamy Pana Boga w Kościele, wyglądamy Go w Biblii, wyglądamy na rekolekcjach, wyglądamy Go w mądrej książce teologicznej, a On przyjdzie gdzieś zupełnie z boku, w zupełnie nieoczekiwanej sytuacji i powie dzięki. Dzięki, że w końcu otworzyłeś dla mnie serce. Dzięki, że pozwoliłeś mi w końcu wejść. Dzięki, że skruszyłeś swój schemat myślowy i swoje przyzwyczajenie. Dzięki, że doszedłeś już do takiej rozpaczy, do takiego bólu, że już zawołałeś głośno i skruszyłeś to, co mnie oddzielało od Ciebie. Jezus przychodzi w wielkim pokoju, z wielką delikatnością. Przypomnę słowa y, czytania Księgi Izajasza. On nie nadłamie, nie złamie trzciny nadłamanej, on nie zgasi knotka. Na każdej mszy świętej, proszę Państwa, dość obrazowo można sobie przedstawić te treści, bo na ołtarzu zawsze stoi świeca i mały płomyk, który nieraz nawet na mszy świętej zaczyna umierać. Wtedy wychodzi nieraz siostra zakrystianka, pan kościelny, ze szpileczką, z zapałką i próbuje ratować płomyk. To są takie trudne momenty dla kaznodziei, bo nikt go wtedy nie słucha.
Tylko wszyscy kibicują kościelnemu, żeby uratował ten płomyczek. Otóż Chrystus ratuje prawdę w nas z taką wielką delikatnością, jak ten mały płomyczek, ale nie chce go zgasić, nie chce go zmiażdżyć, nie chce go skruszyć, chce go rozpalić. I zwrócę Państwu uwagę na jeden zwrot z Ewangelii, chyba najpiękniejszy, przynajmniej dla mnie w tym czytaniu dzisiejszym. Kiedy Jan próbuje go powstrzymać, próbuje powstrzymać Jezusa, Jezus mówi: pozwól teraz. Co za piękno tych słów. Bóg mówi do człowieka: pozwól, pozwól, posłuchaj, zaufaj. Ja ci teraz tego nie mogę wytłumaczyć. Pamiętacie, co powiedział Jezus do Piotra w wieczerniku? To, co ja ci teraz robię, ty tego jeszcze zrozumieć nie możesz, ale ty to kiedyś zrozumiesz, a teraz mi zaufaj. Pozwól, Janie, żebym ja się zanurzył w tej wodzie pełnym, pełnej grzechów. Cóż za piękny zwrot. Pozwól teraz, bo to jest sprawiedliwe. Jezus nie tłumaczy Janowi całej teologii, nie tłumaczy, na czym będzie polegało jego dzieło zbawienia, bo to był jeszcze nie czas na tłumaczenie. Trzeba było działać, trzeba było czynić. Kochani, zwróciłem uwagę nie tak dawno na rzecz oczywistą, ale na te rzeczy oczywiste jest najtrudniej zwrócić uwagę. Czym się różni Ewangelia od innych książek? No oczywiście natchnieniem Ducha Świętego, oczywiście jest to księga pochodząca od Boga, ale od przeciętnej książki, od przeciętnej powieści. No są wielkie podobieństwa. Ewangelia opisuje pewną historię, mamy tam głównych bohaterów i, i drugorzędnych, drugoplanowych bohaterów. Są tam pewne obrazy, przypowieści, ale jest jedna różnica. Otóż proszę zwrócić uwagę, że w Ewangelii nie ma ani jednego dialogu Pana Jezusa z kimś, takiego dialogu na dwie, trzy strony. Jezus rozmawiał z Samarytanką, z Nikodemem, z Piotrem, ale są to rozmowy dwu, trzy, góra czterozdaniowe i koniec wymiany zdań. W takiej powieści przeciętnej jak Prusa, Orzeszkowej, yy, Sienkiewicza, mamy rozmowy na jedną, dwie, trzy strony. Wołodyjowski powiedział, Zagłoba odpowiedział, Wołodyjowski się nie zgodził, Zagłoba się sprzeciwił, ten wyjaśnił, tamten powiedział. No, trwa dialog, ileż my takich rozmów prowadzimy na co dzień. Otóż Jezus takich rozmów nie prowadził, że żeby było napisane, Pan Jezus odpowiedział, ktoś się nie zgodził, Jezus wyjaśnił, tamten go podszedł, ten jeszcze dodał. Drodzy Państwo, nie pogniewajcie się, ale Jezus za bardzo nie ma z nami o czym rozmawiać. On ma nam dużo do powiedzenia. On nam chce przyjść i powiedzieć prawdę z wysoka, ale dyskusji wielkich to tu się prowadzić za bardzo nie da. Jezusa trzeba słuchać.
Proszę Państwa, przypomnijmy sobie nasze rozmowy z dziećmi. Rodzice bardzo lubią rozmawiać z małymi dziećmi, z takimi chłop, z takim chłopczykiem czy dziewczynką trzy cztery latka. Ukochany synek, ukochana córeczka tatusia. I tatuś przychodzi, a synek mówi: tatusiu, tatusiu, buduję tutaj domek dla żwirka. Pięknie, ładnie budujesz. A ten, a ten, a ten domek dla kogo? A to dla muchomorka. Pięknie, ślicznie. I teraz się zaczyna poważna część dyskusji. Tatuś mówi: syneczku, a kochasz tatusia? Kocham. A będziesz grzeczny? Będę. No, i to były te dwa zdania ważne. No to teraz się baw, buduj sobie tutaj dla żwirka, muchomorka, kaczorka, jeżyka, mróweczki, tu oczywiście i tak dalej. Tatusia za bardzo to nie interesuje. Pan Jezus ma do nas w zasadzie taką jedną rozmowę chce z nami odbyć. Kochasz mnie i ufasz mi? Pójdziesz za mną, chociaż wszystko może na ziemi będzie wskazywać, że to nie ma sensu, że to jest bezsensowne i puste. Drodzy bracia i siostry, chyba zgodzicie się, że nikt z nas poważnie nie potraktowałby, o ile w ogóle taka rozmowa by się zaczęła, yy, takiej wymiany zdań, gdyby dziesięcioletni chłopiec przyszedł do ojca i powiedział: yy, tatusiu, powinieneś chyba troszeczkę zmienić optykę postrzegania charakteru mamy. I tatuś by powiedział: oczywiście, syneczku, to jest bardzo ciekawe, co mówisz, siądźmy, porozmawiajmy, bo widzę, tato, że nie realizujesz się jako mężczyzna w tym związku małżeńskim z mamą, która pochodzi z trochę innej strefy kulturowo-folklorystycznej. Bardzo ciekawe, syneczku, co mówisz, co byś mi radził? No nie, proszę Państwa, to jednak dziesięcioletni chłopiec, a dorosły mężczyzna nie będą poważnie dyskutować. On może powiedzieć synowi o kłopotach z mamą, że się sprzeczają, że, że, że mogą się tam rozstawać, ale w głęboko w temat nie wniknie. Kochani, między nami a Panem Bogiem jest różnica tysiąckroć większa niż między dorosłym człowiekiem a czteroletnim chłopcem. I dlatego przede wszystkim Boga trzeba słuchać. Ja wspominam to Państwu często, bo mam to w głowie i w sercu, te różne rozmowy, które prowadzę z ludźmi. Otóż zauważam pewne niebezpieczeństwo i staram się czuwać, żeby ono się jakoś nie realizowało, ale nieraz ktoś przychodzi do mnie, no bo jest kłopot małżeński, rodzinny, czystość, grzech, powołanie, praca za granicą, czy jechać, czy nie jechać. No i ja oczywiście zaczynam rozmowę od tego, proszę mi opowiedzieć, w czym jest problem, gdzie tkwi problem. I ktoś opowiada przez czterdzieści pięć minut, przez pół godziny, nieraz dwadzieścia minut i prezentuje swój punkt widzenia. Bo ja to widzę tak, bo jest tak, bo ktoś mnie skrzywdził, bo ja mu odpowiedziałem, bo on wyjechał, bo on mnie zostawił. I przez pół godziny on rzuca swoje światło, światło, które jest niekiedy ciemnością.
Po, po skończeniu takiej, przepraszam za słowo, prezentacji sytuacji, ja coś mówię, ale widzę, że człowiek jest tak, przepraszam jeszcze raz za słowo, nabuzowany swoją wizją, że nawet mnie za bardzo nie słucha, bo się nieraz w, w tym wszystkim zdenerwuje, opowiadając mi jeszcze raz to przeżyje, że ja mu coś powiem, on powie, no tak, to dziękuję księdzu za radę i szczęść Boże, i wychodzi, przepraszam, jeszcze bardziej nakręcony swoją oceną tej sytuacji. Ja nieraz musiałem tutaj ludziom przerywać, kiedy ktoś mi opowiadał o swoim grzechu i widziałem, że tak mu oczy zaczynają błyszczeć, kiedy rozważa swoje jakieś tam niedobre spotkania z jakąś panią, że mówimy, że to już dość starczy tego opowiadania, bo paradoksalnie mogłoby się zrobić tak, że w czasie rozmowy z księdzem ktoś się będzie zanurzał w grzech, a przecież nie przychodzi do mnie po ciemność, tylko po światło. Dlatego, kochani, my mamy Pana Boga słuchać i Chrystus nam to dzisiaj mówi: pozwól teraz, aby działy się rzeczy, których jeszcze nie zrozumiesz. Pozwól teraz, że będę głosił Ewangelię, której jeszcze nie zrozumiesz i nie pojmiesz. Jezus rozpoczyna arcytrudną misję, której zrozumienie przekracza nasze pojmowanie. Cały czas przekracza nasze pojmowanie, choć teologia jest rozwinięta i my czytamy książki, czytamy Biblię i słuchamy kazań, to ciągle gdzieś w głębi serca, a zatwardziałe mamy serca, one chcą nagiąć Ewangelię do swojej logiki. Dzisiejsza Ewangelia kończy się słowami Boga Ojca, który wskazując na Jezusa Chrystusa mówi: ten jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Chrystus rozpoczyna wielką misję, najtrudniejszą misję świata, stoczy bitwę z całym piekłem, z całą armią ciemności. I jako człowiek potrzebuje tego, czego my wszyscy potrzebujemy, wyruszając na misję. Potrzebuje poczucia, że jest się miłowanym. Potrzebujemy tego wszyscy. Potrzebujemy świadomości, że kochają, kochali i kochają nas nasi ojcowie. Wielu ludzi tego niestety nigdy nie usłyszało. Nigdy nie usłyszało tego, co usłyszał Chrystus. Ten jest mój syn umiłowany. Marku, Krzyśku, Włodku, ty jesteś mój syn umiłowany. I dlatego po latach jest im tak ciężko w życiu.